Cześć, z tej strony Diana, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Pracownia Jegera. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak w szybki sposób odświeżę kolor na starej szafce. Akurat do renowacji będę miała taką mini toaletkę, z której zrobię półeczkę na kwiatek. Do metamorfozy użyję farby renowacyjnej w kolorze białym i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o produkty, które będę używała w tym materiale. Oprócz tego, co będziecie potrzebowali, no to oczywiście papiery ścierne, benzynę ekstrakcyjną, ścierki z mikrofibry oraz wałki z mikrofibry o krótkim włosiu. I standardowo, jak przy każdym materiale na samym początku, zachęcam Was, abyście zostawili nam subskrypcję oraz dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. Ja zabieram się do pracy i jako pierwszy etap standardowo zacznę od przygotowania podłoża. Do tego użyję papierów o gradacji 120 oraz 240. Stopniowo będę sobie zwiększała do tej 240. Zacznę od 120, ponieważ chcę wyrównać maksymalnie jak się da powierzchnię, która jest delikatnie uszkodzona. No i po tej czynności oczywiście odtłuszczamy, odpylamy powierzchnię i będę zabierała się do malowania. Powierzchnię mam już przygotowaną, więc przechodzę teraz bezpośrednio do malowania. Do malowania, czyli naniesienia jakby samego produktu na powierzchnię, użyję pędzelka syntetycznego oraz wałeczka z mikrofibry o krótkim włosiu. Pędzelkiem jakby naniosę w ciężko dostępne miejsca, czyli tutaj, jeżeli mamy jakieś orzeźbienia i wypukłe miejsca, to tutaj idealnie sprawdzi się do tego pędzelek, a całość po prostu na całość zaaplikuję ten produkt wałeczkiem z mikrofibry. Jeśli chodzi o takie informacyjne rzeczy, standardowo naniosę dwie cienkie warstwy w odstępach około 2 godzin. Kolejny materiał dobiegł końca. Jeśli podoba Wam się efekt końcowy, zostawcie nam łapkę w górę. Zachęcam, abyście zostawili również subskrypcję oraz dzwoneczek, dzięki któremu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. Zapraszam Was również do naszych salonów firmowych, które mieszczą się w Warszawie, w Poznaniu, w Gdańsku, Katowicach oraz we Wrocławiu. Wpadajcie również na nasze media społecznościowe, czyli Facebooka, Instagrama, Pinteresta, bloga, na którym pokazujemy ciekawe meble oraz TikToka. Do następnego!